Witają Państwa Dariusz Szpakowski Będziemy mieli przyjemność komentowania dzisiejszego meczu Mistrzostw Europy.
I Włodzimierz Szaranowicz. Mam nadzieję, że czują Państwo nastrój tego wspaniałego święta.
Na boisku zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Dlatego ciekaw jestem, co będzie się działo po pierwszym gwizdku sędziego.
Rozpoczynamy pierwszą połowę. Zaczyna nasz zespół biało-czerwoni. Murawski. Robert Lewandowski. Udana pułapka offside'owa. Salpingidis. Obraniak. W ostatniej chwili przejęli. Ninis. Dobre przejęcie na skrzydle. Murawski. No, musi być bramka! Z tego podania może być bramka. Gol! Brawo, Polacy!
A zatem, proszę Państwa, pierwsza bramka zdobyta.
No, pozostaje pytanie, czy jeszcze wiele strzelą w tym turnieju. Pierwszy gol w ósmej minucie spotkania. Karagunis. Samaras. Co z tego wyniknie? Sędzia wychwytuje, jest spalony.
Polański. Obraniak. Błaszczykowski. Szaleńczo atakuje obrońca. Szkoda, ale spalony był. Samaras. Salpingidis. Karagunis. Dośrodkowanie. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Tracą piłkę. Siolis. Ładna wymiana. Karagunis. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Błaszczykowski. Nie ma innej możliwości, będzie gol! Szansa polskiej drużyny, rzut rożny. Ryzykowna, ale udana interwencja. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że Mistrzostwa Europy to rozgrywki, które ciągle się zmieniają.
Najpierw w turnieju grały po cztery zespoły, później po osiem, teraz gra szesnaście. W dwa tysiące szesnastym roku we Francji mają być dwadzieścia cztery drużyny. To chyba duża szansa dla Polaków, żeby w końcu bez problemów awansowali.
Zdecydowanie. Zmieniały się zasady gry. Dawniej o awansie po remisie decydował rzut monetą. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym finał nie został rozstrzygnięty i powtórzono go, jak pamiętasz.
Tak, na szczęście teraz nie decyduje rzut monetą o mistrzostwie.
Tylko uderzenie znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. I będzie rzut rożny dla Polski. Rzeczywiście dobre podanie. Niezwykle niebezpieczna sytuacja. Salpingidis. Przechwycili przeciwnicy. Obraniak. No, udało się przejąć. Papastopoulos. Karagunis. Ładnie po skrzydle. Piłkę przejmują rywale. Błaszczykowski. Nie będzie bramki, jest spalony.
Nieporozumienie i strata piłki. Błaszczykowski! Nie ma gola.
Widać było, że za bardzo podszedł pod tę piłkę.
Piłka poza boiskiem i rozpocznie bramkarz. No i mamy stratę piłki. Obraniak. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Ninis. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. No było gorąco, ale zdołał odebrać. Peszko. Robert Lewandowski. Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie?
Słabo gra w obronie.
Robert Lewandowski! Nie strzelił, ale wciąż ma... Mamy bramkę, proszę państwa! No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Znakomity popis umiejętności. Obrońcy nie potrafili go nawet dogonić.
Salpingidis. Pięknie dograł. Czy to wykorzysta? Siolis. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. No i przejęli w ostatniej chwili. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Polański. Błaszczykowski. Czy to wykorzysta? Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Piszczek. Koniec pierwszej części spotkania jest dwa zero. No jeśli rywale myślą o pozostaniu w turnieju, to muszą zdecydowanie zmienić swoją grę w drugiej części spotkania.
Ale z kolei prowadzący nie mogą sobie pozwolić na dekoncentrację. Jeżeli chcą awansować, będą potrzebowali przypieczętowania zwycięstwa.
Myślę, że jak w pierwszej i w drugiej będzie mnóstwo emocji. Grecy rozpoczęli. Samaras. Tziolis. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Przerwana akcja, spalony. Salpingidis. Polański. Świetne wejście na skrzydle. Obraniak. Peszko. Ależ ładne techniczne zagranie. Czy to wykorzysta? Piękny gol! Brawo Polacy! Fantastyczna gra biało-czerwonych. Kolejna bramka dająca już wyraźną przewagę. Powtórka, analizuj Włodek.
To rzeczywiście niezwykły mecz. Takie spotkania przechodzą do historii. Tak pokonywaliśmy niegdyś wicemistrzów świata Holendrów. To jest jedno z najpiękniejszych spotkań Polaków w historii. Błaszczykowski, seria zwodów, przełamał linię defensywy i mamy gola.
Przydałaby się wrzutka. No i czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Murawski.
Świetna akcja w obronie. Siolis. Odebrał ładnie, no i mogą teraz zaatakować. Uderza! No i broni ten strzał.
Świetna interwencja.
Za chwilę wznowią grę z rzutu rożnego. Będzie zmiana. No i odzyskali piłkę na własnej połowie. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Bardzo dobry odbiór. Polański. Peszko. No, świetnie go ograł. Niebezpiecznie w polu karnym. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Oddaje piłkę koledze. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Polański. Robert Lewandowski. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Robert Lewandowski. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Katsuranis. Brawo za to podanie. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Polański. Robert Lewandowski. To się nazywa krycie na radar. A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz mu pokazał żółty kartonik.
Zobaczymy na boisku dwóch nowych graczy. Bardzo dobre podanie. No i udało się odzyskać piłkę. No ładne zgranie głową do kolegi z drużyny. W ostatniej chwili przejęli.
Interesująco zapowiada się ta akcja. Spójrzmy, dośrodkowanie. Szkoda, próbował dośrodkowaniem znaleźć swojego partnera, ale zabrakło kilku centymetrów. Chyba troszkę przekombinował, choć ładne to było. Ryzykownie, ale udanie. Ryzykowne zagranie. Minimalny błąd oznaczał jedenastkę. Niska piłka w pole karne. Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. Przegrywają i muszą ruszyć odważniej do przodu, bo czasu coraz mniej.
Zdecydowanie masz rację. Powinni postawić na atak, bo bronić przecież nie ma czego.
Skutek, no, był tam spalony. Mija obrońcę. Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle. Polański. Obraniak. Czy to wykorzysta? Wspaniała obrona, świetnie złapał tę piłkę. Wejście wślizgiem. Przepraszam, oczywiście pomyłka. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Bramkarz wciąż bezrobotny w tym spotkaniu.
Faktycznie nawet nie mógł wykazać się swoim kunsztem.
Będzie zmiana zawodnika. Wojtkowiak. Murawski. Dudka. Obraniak. Karagunis. Zdążył w ostatniej chwili. Precyzyjne podanie. Sędzia wychwytuje, jest spalony.
Wyraźne zwycięstwo trzy do zera. Używając terminologii kolarskiej można powiedzieć, że wspaniale rozpoczęli ten wyścig po zwycięstwo i supremację w Europie.
Mam nadzieję, że nie będzie to ich pierwsze i jedyne zwycięstwo w tym turnieju.
Bo szkoda by było pożegnać się z takim zespołem. To wszystko na dziś. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy.
Vamos a meterle candela, llegó el Mafuturu, junto con los empresarios, si lo sabes tú. Vamos a meterle candela, llegó el Mafuturu, junto con los empresarios, y lo sabes tú. Vamos a meterle candela.